Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Najgłupsi przestępcy, część 7. Choć przestępstwa same w sobie to nic zabawnego i nie są najlepszym tematem do żartów, niektóre z nich są tak absurdalne, że trudno uwierzyć, że miały miejsce naprawdę. Czasem już na etapie planowania, czasem dopiero w trakcie skoku. W każdej z tych historii coś poszło nie tak. Zobaczcie 10 kolejnych autentycznych przypadków z Polski i z zagranicy, które pokazują, że bycie przestępcą to nie jest ścieżka kariery dla idiotów. Numer 10. Londyn, Wielka Brytania. Dwóch złodziei próbowało napaść na sklep jubilerski, zakładając na głowy worki po ziemniakach. Niestety worki miały za duże otwory i twarze sprawców były dobrze widoczne na nagraniu. Policja szybko ich zidentyfikowała, bo jeden z nich pracował w pobliskiej piekarni. Ich plan napadu na irlandzkiego rabusia nie zdał egzaminu. Numer 9. Tokio, Japonia. Złodziej okradł mieszkanie i chciał zadzwonić do wspólnika, żeby się pochwalić sukcesem. Przez nieuwagę wykręcił numer lokalnej komendy policji. Słuchawkę podniósł dyżurny, który spokojnie wysłuchał opisu włamania i szybko namierzył telefon. Złodziej został zatrzymany jeszcze tego samego dnia. Nie ma to jak samemu na siebie donieść. Numer 8. Katowice, Polska. Dwóch mężczyzn postanowiło spuścić paliwo z samochodu zaparkowanego na parkingu przy komisariacie policji, co już samo w sobie było, można powiedzieć, ryzykowne. Geniusze zbrodni nie zauważyli dodatkowo, że to nieoznakowany radiowóz. Zostali przyłapani przez funkcjonariusza wracającego z patrolu. Gdy zorientowali się, kogo próbowali okraść, próbowali uciekać. Pieszo i bez powodzenia. A mówią, że to rozpoznanie jest podstawą planowania. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer 7. Berlin, Niemcy. Pewien mężczyzna włamał się do domu w nocy i najwyraźniej znużony złodziejskim procederem postanowił chwilę odpocząć na kanapie. Sen okazał się jednak od niego silniejszy. Właściciele domu znaleźli go rano smacznie śpiącego i wezwali policję.
O dziwo, złodziej spał prawdziwym snem sprawiedliwego. Funkcjonariuszom udało się go dobudzić dopiero po kilku minutach. Numer 6. Sydney, Australia. Pewien przestępca próbował obrabować bank, grożąc personelowi kijem hokejowym. Kasjerka nie dała się zastraszyć i nacisnęła przycisk alarmowy, po czym po prostu wyprosiła rabusia z placówki. Mężczyzna odszedł bez słowa, a jego twarz została nagrana przez kamery. Został zatrzymany dzień później w sklepie sportowym. Być może właśnie próbował zaopatrzyć się w sprzęt do następnego napadu. Numer 5. Saint-Christophe-du-Bois, Francja. Pewna 40-letnia kobieta została dwukrotnie aresztowana i skazana za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości. Miała m.in. zasądzony dozór policyjny. Kiedy więc kolejnego wyznaczonego dnia miała stawić się przed żandarmami, przykładnie zgłosiła się na wezwanie, tyle że nietrzeźwa. A na komisariat przyjechała samochodem. Skończyło się nowymi wyrokami i utratą prawa jazdy. Numer 4. Lufkin, Stany Zjednoczone. Tosia S. została aresztowana za dokonanie kradzieży kosmetyków z drogerii. Pozostawiona sama sobie na tylnym siedzeniu radiowozu, zdjęła kajdanki i uprowadziła zaparkowany pojazd, kiedy to funkcjonariusze zabezpieczali dowody. Następnie próbowała uciec z prędkością 160 km na godzinę, a w pościg zaangażowanych było kilka wozów policyjnych. Pół godziny później policja stanu Teksas zmusiła ją do zjechania na pobocze. Została skazana, uwaga, na 45 lat więzienia. Fascynujące, jak przy odrobinie głupoty z drobnej kradzieży można zrobić naprawdę sporą sprawę z ogromnym wyrokiem. Numer 3. Avignon, Francja. Pewien mężczyzna właśnie kupił sobie działkę narkotyku, za którą zapłacił 20 euro i właśnie szykował się do skosztowania nowego nabytku. Tyle, że zamiast cennego towaru w papierku znalazł cukierka firmy Carambar. Pokrzywdzony degustator zadzwonił zatem z doniesieniem na policję, która aresztowała zarówno dealerów, jak i poszkodowanego, a następnie przekazała sprawę prokuratorowi. Ten jednak stwierdził, że w kodeksie karnym nie ma żadnych przepisów zabraniających sprzedaży słodyczy. Numer 2. Walencja, Francja. Na adres jednego z komisariatów policji przyszła dostawa nowych mundurów dla policjantów. Kurier, który przywiózł paczki, miał je rozładować, jednak przepisy bezpieczeństwa wymagały zweryfikowania jego tożsamości. Kontrola wykazała, że dostawca był poszukiwany za niewykonany wyrok kary pozbawienia wolności, a na dodatek zatrzymano mu prawo jazdy.
Policjanci aresztowali kierowcę, zatrzymali ciężarówkę i podziękowali właścicielowi firmy kurierskiej za podanie im kuriera na tacy. Numer 1. Bordeaux, Francja. Pewien student po mocno zakrapianej imprezie szukał życzliwej duszy, która podwiozłaby go do domu. W podziękowaniu za pomoc mężczyzna obiecywał odwdzięczyć się kilkoma tabletkami ekstazy. Szybko znaleźli się chętni, by go podwieźć, chociaż ku zdumieniu studenta odmówili przyjęcia owej nietypowej zapłaty. Jakież było zdumienie imprezowicza, kiedy zamiast przed dom zajechał na komisariat. Owe życzliwe dusze okazały się bowiem policjantami z Wydziału do Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej. Cóż możemy powiedzieć, przynajmniej miał darmową przejażdżkę radiowozem. Niektóre przestępstwa zasługują na ekranizację, inne co najwyżej na politowanie i stworzenie poradnika w stylu jak tego nie robić. Jak widać, bycie przestępcą to ciężki kawałek chleba, zamiast więc potajemnie planować jakiś skok, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i zaplanujcie obejrzenie kolejnego odcinka.